To jest moja koleżanka, a to jest gra, w którą właśnie grałam. I postanowiłam dołączyć do tej gry. Oraz, ponieważ w nią grałam i budowałam i miałam coś w tej grze, to cały odcinek będzie polegał na tym, że to usunęłam i zbudowałam od nowa. Mamy to, tak?
Tak.
To... Are you sure?
Czekaj, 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 czekaj. Teraz.
Are you sure to you want to clear your plot? Yes. Nie ma. Wyglądać tak, że tu będzie wszędzie taka trawa, a na tej trawie stanie taki, na tej trawie stanie tutaj taki domek, mam nadzieję, jakiś ładny. A ja mam zdolności rysowania. Tu będzie miał jakiś taras pewnie. Myślę, że drugie piętro też się przyda. I jakiś ładny dach. Bra, nie umiem rysować. Po prostu tak ma być. Cześć widzowie, tak jak we wstępie było, będziemy grać z moją koleżanką w Build to Survive. Więc no...
<laughs> Myślałam, że, że jestem przyjaciółką, nie koleżanką. Czy ja się czegoś teraz dowiaduję?
Jezus Maria, <laughs> mogłabyś czasami odpuścić, wiesz?
Nie, nie mogłabym.
Dobra.
No dobra, przechodząc do tematu.
Jezus Maria! Huggy Wuggy mnie prześladuje!
Chciałabym pozdrowić Maję Mulak, tak dokładniej, em, ponieważ ostatnio oglądała odcinek tutaj na kanale em, Matyldy razem z, z innymi koleżankami.
Dlaczego?
Śmiała się z tego, mam nadzieję, że to był miły śmiech, tak. Bardzo chciałabym cię pozdrowić, jak to oglądasz.
<laughs> To fajnie, ale weź mnie schroń przed tym! Jezus Maria! To coś na mnie pędzi!
Are you ok?
Przecież to jest szybsze od Tesli!
Are you ok?
No zobacz, to jest szybsze od Tesli dosłownie, no zobacz na to.
Are you alive? Żyjesz czy nie żyjesz?
No żyję, ale weź mnie schroń!
To pytanie.
Nie żyję, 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 pomocy!
Ciszej, bo ja mam słuchawki i ogłuchnę tu z tobą.
Dobra, trudno. Nieważne, że ty ogłuchniesz, ważne, że żyję. Dobra, przeżyłam, przeżyłam, przeżyłam. Teraz trzeba wrócić do mojej bazy.
Czekaj, teraz buduję rozgałęzienie tutaj, uwaga.
W ogóle
Dobra, chodź do mnie, chodź do mnie, bo ty masz jakąś małą...
kupię sobie to. Dzięki temu będę żyć. Muszę sobie zbudować jakiś płot, weź.
Chodź do mnie.
Muszę sobie zbudować płot.
Chodź do mnie.
Czekaj, ja jestem na jakiejś blackliście w ogóle.
Ja jestem na blackliście. Ej, jestem na czarnej liście.
Ja też jestem na blackliście. Matching!
My jesteśmy matching. Uuu.
Wow. Ja sobie będę budować teraz płot. Nie wiem jak ty, ale sobie buduję płot.
Więc będę sobie budować płot.
Płotek.
Płotek.
Ja tu teraz, ja tutaj teraz buduję.
Płotek.
Ja teraz, widzowie, buduję teraz rozgałęzienie bardzo intensywne.
Dobra, nie umiem budować już w tym. W ogóle.
Wiem.
Widzowie, nie hejtujcie mnie, przepraszam was bardzo, ale już nie umiem budować. <laughs> I tak to moja budowla.
Szło zauważyć. Szło.
Moje budo- moja budowla wcześniejsza była ładniejsza chyba, tak mi się wydaje.
Ja w ogóle nie widzę cię. O, jestem znowu na blackliście.
Też jestem na blackliście. Chica, jaka znowu Chica? No co to jest za jakieś...
Matching.
Nie, nie.
O, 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 o.
Czekaj, tak nie będzie, tak nie będzie, że ja jestem na jakiejś blackliście. Będziesz na mojej whiteliście. O, proszę bardzo.
Wow.
A te dwie idą na moje...
Dziękuję, dziękuję.
A te dwie idą na moją blackliście.
A jak się to robi w ogóle?
Na moją blacklistę.
Jak się robi te blacklisty? Jak się robi te blacklisty? Bo nie.
Ginę, ginę, ginę! Dawałam cię do mojej whitelisty i ginę.
Jak się robi... Jak się robi te blacklisty w ogóle?
Jak masz takie...
Ja nie wiem.
Masz po... Czekaj. Po prawej stronie... No, będę ginąć. Po prawej stronie masz takie... Jakby masz osiem takich kafelki, co, kafelków, co nie?
No wiem, wiem.
No i tam masz takiego bliżej lewej strony, masz takiego y, humanka z plusem, co nie?
A, dobra, już wiem.
Tam.
Whitelist.
No.
Na whitelistę dodam Foxy Freddy.
Teraz się ganiam z chicami, bo... Teraz się ganiam...
A na blacklistę dodam... A na blacklistę dodam te wszystkie...
Te dwie gościówy.
Dodam te dwie gościówy, no właśnie.
No ja też tak zrobiłam. Teraz się ganiałam z chicami wokół mojego płotu genialnego. Dobra, trzeba budować dalej.
Pokaż może widzom, widzom moją bazę, a nie tylko siebie pokazujesz.
Ok. Biegnę do ciebie, będziemy cię zwiedzać, a później włączymy widzom speed upa, jak będę budować płot. To weź mnie wpuść.
Ja już bym teraz włączyła, żeby się nie zanudzili na śmierć na tym twoim kanale, ale ok.
Dobra, i tak to wszystko później...
Jak wolisz.
I tak to wszystko będzie później montowane, więc no nie narzekaj.
Wiem, jesteś bardzo profesjonalnym monciarzem.
Co?
Wymyśliłam to słowo właśnie teraz.
Idzie się domyślić.
Nie pytaj.
Nie pytam.
Dobra, włącz im speed-upa, jak do mnie dojdziesz.
A! Spadłam! No właśnie...
Do swojego pokoju.
Doszłam do ciebie.
To dobra, uznajmy, że to był speed up, okej? Jak nie był, to sorry, widzowie. Ym, no to chodź do mnie, gdzie ty też jesteś.
Tornado!
Chodź do swojego...
Jezus Maria, coś mnie wyjanie pawliło na drugi koniec, Boże.
Ups. A ja jeszcze żyję, iks de.
Ej, ej, co się ze mną dzieje?
Ja, ja żyję.
Ej, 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 ja chcę żyć, ja chcę żyć.
Nie, ży...
Dobra, żyję.
<gasps> Żyję, żyję, mam ostatką resztę, ale mam takie czerwone.
Ja też żyję.
O nie, jednak nie żyję, ups.
Ja też żyję. Ja, ży- ja przeżyłam, jak mnie wciągnęło, to przeżyłam. Widzowie potwierdzą. Mam nadzieję.
Ja też, ja przeżyłam, ale mnie coś wyjadnie pawliło za, za ten, za planszę iks de.
No mnie też jakby.
No to mi też przeżyło jak ten.
Dobra, jestem u ciebie, dostałam się, parkour. Weź, bo ja chcę wejść.
Czekaj, muszę...
Ja chcę wejść. Dobra, to jest Friends.
Chodź do swojego pokoju, oprowadzić siebie samochód.
To jest mój pokój? To jest mój pokój, a to jest... Ej, a to jest szkło? To jest szkło?
Tak.
Czekaj.
Co? To jest szkło.
Chodź do mnie. Tu?
Ja ty się ślepa, słodzia.
No i wypadłam, no weź! Ale jesteś skam, ale jesteś skamerem, wiesz? Jesteś skamer.
Tu nie ma szkła! Myślałam, że ci chodzi o to drugie.
No, ale wypadłam przez ciebie!
Sorry, bo tak buduję barierki, okej?
Ok. Zbuduj dla mnie niczym dla dziecka.
Żeby...
Ja, ja wszędzie potrafię. Ja na prostej drodze się wywalę.
Budowałam barierki. Bardzo pięknie, ja mam talent.
Wiesz, że to są, wiesz, że to są drabiny?
Tu masz u góry łóżko.
Ej, bo przez tą twoje barierki nie umiem wyjść.
A wygląda masz... Matko, zdalne. A tu masz takie...
No weź! Jestem jak dziecko, będę teraz ryczeć. Albo usuń mi te barierki, albo będę ryczeć.
Już usunęłam.
Dobra, masz szczęście.
A tu masz takie, patrz, taki lifehack, tu masz takie biureczko.
Jakbym, jakbym, odpo jakbym odpaliła syrenę, to by nawet moi rodzice się przestraszyli. No, jakie te barierki? No wiesz, wypadłam przez ciebie. Jak ty te barierki budowałaś?
Nie, zdalne.
Jak ty te...
Dobra. Zrobię tu kratę jak w więzieniu.
Jak ty to budowałaś, ty architekcie?
No dobra, skąd miałam wiedzieć, że jesteś ślepa i, i, i ślepa?
Nie jestem ślepa, tylko z down.
No to to już wiem.
Dobra. Ej, od siedmiu minut już nagrywamy w ogóle. Dobra, zmontuję się, wyjdzie z jakieś dwadzieścia, <laughs> mam nadzieję, że chociaż.
Damy już godzinę szesnaście.
Wow.
X D.
X D.
Dobra.
Widzowie niewtajemniczeni.
Zbuduję teraz taki żywy ogród tu zbuduję.
Ej, bo gdzieś się dostałam i się nie umiem wyjść, halo. Jestem na twoim dachu. Pomóż mi. A! O, żyję.
Teraz buduję żywy ogród. Lepiej mi nie przeszkadzaj, bo się wkurzę.
A mogę też coś zbudować?
Gdzie? U mnie? Nie da się u mnie.
Parkour. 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 Nie usuwaj mi to spo, tego spod nóg, weź. <laughs> Ja będę parkurować. Dawaj, ja będę parkurować. Pokażę widzom moje parkurowe skillsy dosłownie. Dawaj. Tylko weź mnie teraz nie spadaj, okej? Halo? Żyjesz?
Tak?
Ej, miałeś mnie nie spadać! O ty szynko! O ty szynko! Miałeś mnie nie spadać.
Co? To ty dziwnie chodzisz.
Ha, widzisz? I tak tu jestem. Widzicie, widzą jakie parkurowe skillsy?
O wow.
I teraz tak replay mode dosłownie.
A ja nie umiem na to wejść X D.
A ja umiem, widzisz, nie będę, nie będę teraz schodzić.
A jestem nuda.
Albo będę, w sumie. Jesteśmy friends.
Nie będziesz?
Jesteśmy friends, to do ciebie zejdę.
Wow, dziękuję za ten zaszczyt. A ja nie umiem tu wejść.
Widzisz, weszłam, weszłam, drugi raz weszłam.
Kurde, ja jestem z downem. Nie umiem na to wejść.
I ty mówisz, że ja jestem z downem, tymczasem patrz. Siu! Ty naprawdę masz downa.
Kurde! Gdyby nie to głupie... Gdyby nie to głupie powiadomienie, że chcę usunąć plot, to bym tam weszła X D. O, jestem, jestem, suń się, suń się.
<laughs> Mam pytanie. Czemu w normalnym życiu to ja jestem z downem, a na odcinkach to ty wychodzisz, że masz największego downa?
No. Nie wiem, kiedyś trzeba nagrać taki vlog z twojego życia, żeby ludzie zobaczyli, jaka ty jesteś naprawdę. Bo naprawdę, jak oglądam te odcinki, to mam wrażenie, że ja oglądam innego człowieka.
Ej, dobra, na pięćset subskrypcji. Na pięćset subskrypcji takie coś robimy.
Będę twoim kamerzystą, będę za tobą latać po szkole z GoPro. <laughs>
Dobra, będziemy i tak wszystkim zapikselować te twarze, to dopiero będzie dużo roboty.
Eee, klikniesz kontrol V,
<laughs>
się zapikseluje. Ale serio, na pięćset subskrypcji będzie taki specjal, że sama będę, że będę latać z Benią po szkole z GoPro.
No na pięćset subskrypcji, obiecuję. Już, już jesteśmy blisko trzystu, więc... Jak jest, <laughs> jesteśmy blisko trzystu, więc dacie radę, widzowie. Na dwa razy tyle nagramy wam dzień z mojego życia. Oczywiście nie pokazuję jeszcze twarzy, ale coś to będzie. Coś to będzie.
Będziesz jak kamerzysta, za, z kamerzysta w dwa tysiące dwudziestym roku.
Ej, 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 ej! Przyjdziesz do mnie i też nagramy nasze zajęcia. W sensie, w sensie siatkówka.
Pięknie. Dokładnie tak.
Nagramy panią Bogusię, która się na mnie drze.
<laughs> Bo nic nie umiesz, a ty uważasz, że to są rady życiowe, a nie ten, pouczenia.
<laughs> Dobra, cicho. Ja coś umiem, coś umiem.
Jest takie, jest takie stwierdzenie. Matylda jest lepsza w U B, w, na Robloxie, a ja jestem lepsza po prostu w życiu.
W życiu... Ej, na początku było, że w siatkówce.
Praktycznym.
Ty z kamerze, ty. Ty z kamerze.
Tak, ale co ich to obchodzi nasza siatkówka, jakby X D.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale taka jest prawda.
W ogóle my gadamy takie tutaj nudne rzeczy, że naprawdę szacun dla osób, które to oglądają. W sumie oni chyba nie mają co robić ze swoim życiem.
<laughs> Weź nie zrażaj widzów, okej?
Nie no, ale naprawdę. Ja kiedyś oglądałam, pamiętam, e, Miss Andę albo Glam Power.
Więc pamiętajcie, najnudniejsze materiały w całej Polsce. Subskrybujcie Evil M.
Tak. Dokładnie.
Więc tak, idę do swojej bazy budować, bo już za dużo czasu tutaj u ciebie spędziłam. Włączamy speed upa. Kurde, się nie chcę włączyć. Co jest?
No, no tak, znowu jesteśmy w grze. Normalnie bym się przywitała, ale wiem, że to jest ten sam odcinek, więc wyszłabym na debila. Kupujemy sobie, zostajemy z zerem, wiadomo. Gada, miałam czterysta punktów, co nie? W sensie czterysta punktów.
Mhm.
Zgadnij, co zrobiłam najmądrzejszego. Nie zgadniesz.
No nie zgadnę, nie zgadnę.
Wydałam całość. Zostałam z zerem.
Wow.
Wiem. Tylko nie wychodź teraz na taką zdawnioną, proszę cię.
Zawsze jak nagrywamy, to wychodzę na zdawnioną.
No rel, ale no weź teraz nie wychodź na taką zdawnioną, proszę cię. Chociaż raz, okej?
A normalnie to ty jesteś zdawniona.
No, jakby rel. A może to przez to, że to mój odcinek jest. W ogóle czemu ty nie nagrywasz?
A w ogóle teraz masz speeda, czy... Bo ja nie wiem.
Mam z mikrofonem teraz.
Dobra, wychodzę na taką zdawnioną.
Mam z mikrofonem teraz.
Aha. Aha, no to się ma widzowie ogólnie. Chociaż wy macie to normalnie jako drugi odcinek, normalnie jako odcinek, ale... Kurde, jakaś baba mi tu weszła. Mnie wkurza. Muszę zabudować.
Ty masz w ogóle... Jak ty się nazywasz na YouTubie, bym cię oznaczyła.
No Grablox.
Co?
Chyba. Nie pamiętam już, sorry. Ale dawno tam nic nie wrzucałam, bo w sumie nigdy tam nic nie wrzucałam.
Aha.
Jany, co to babka za od Janie Pawla?
Ale sadgę, że ty nic nie nagrywasz dosłownie, to byśmy były dwie takie... Ej, grany!
Nie no, będę nagrywać, ale nie mam, nie mam sprzętu.
Ej, grany. Dawaj, to co się wczoraj nie udało. Ja mam sprzęt. Dawaj.
Ale to do nagrywania.
X D.
Ta babka ma pistolet! Dobra, babko, jednak możesz sobie mieszkać. Dobra, podbuduję ci, chodź. Ta babka ma pistolet i granie normalnie zabija.
Jeżeli... Cześć! Nie chcę z wami grać w hide and seek, przepraszam was bardzo, ale no cóż, życie. Skaczę wam po łbach, wiem, też was lubię. My jak, my jak grani Arrived, dosłownie. No co się, co ryczycie, co ryczycie, Jezus Maria. Nie, nie chcę z wami grać na hide and seek. Przepraszam bardzo, ale nie lubię was. Taka prawda. I nie ma. Nie no, nie mogę. Sobie tu będę na chillu budować. Widzowie będą tego wszystkiego słuchać, współczuję wam. No cóż.
Może włącz speed-upa. Speed-upa.
Dobra, możemy. Skończona waza wygląda tak. To jest taki klasyczny domek.
Uwaga, uwaga, pierwsza moja reakcja. Uwaga, uwaga.
No dawaj.
A, to taki klasik stany. Widzę tutaj antresola.
Dobra, chodź. Chodź tu.
Czemu ty nie masz jednej nogi?
Nie wiem. Weź sobie, weź sobie kolę.
Widzę ławeczka. Nie,
I chodź, wypijemy razem kolę.
ja nie.
Ten piękny domek.
I teraz ja jestem na diecie kofeinowej. W ogóle, no.
No nie wiem, co chcesz. Wody nie ma.
No, na, na...
Blender jest w zlewie, więc raczej się nic nie zrobię.
O, pięknie, pięknie.
No pięknie, pięknie. Na balkonie nic nie ma, więc...
Ten balkonik.
Łazienka.
No nie ma takiego pomieszczenia, takiego, wiesz, dla ciebie.
To jest mój pokój, a że mieszkam sama, to nie muszę mieć. Ej, o, zobacz, widzisz, siedzę sobie przy komputerze.
Piękny. Piękny masz dom. Oryginalny.
No, widzisz? Się udało.
Bardzo. Bardzo oryginalny.
Się udało. Nie pytaj, czy mam dwa laptopy w domu. Nie pytaj. O, patrz. Biedne gościki, nie mają co ze sobą zrobić. Wiecie, wiecie, idźcie, znajdźcie dobrą robotę i wróćcie, jak będziecie mieli za co zapłacić, to was wpuszczę, baju.
Tak ja sobie zrobię taką bekę. Ej, patrz, co moi poddani, oni robią coś w korytarze.
<laughs> No dobra, no to ja się już żegnam, szczerze mówiąc.
Chodzą za mną.
Koniec odcinka. Myślę, że ty też tak uważasz.
Bajo, mordę.
Bye jajo, dokładnie.